Dobra, idziemy. Idziemy na ringo, tak? No chodź. Idziemy na ringo, tak? Pobiegamy trochę. No to idź, idź. Poszły. No idziemy, do przodu. Gotowy, Paco, jesteś? No. Poszedł. Ślicznie. Widziałem, byku. Super. W powietrzu, tak. Tak jest. Pięknie. O, Azunia coś wyczuła. Co tam jest? Co tam jest? Muszę być czujny, bo nie wiem, czy ktoś tam z psem nie spaceruje, ale chyba nie. Idziemy? Bo teraz filmować i być czujnym z psami, bo tu też różnie ludzie chodzą. I to nie jest takie proste, tym bardziej dużego to ja mogę być pewien, bo to jest psiak, ale młoda jest jeszcze krnąbrna trochę do szlifowania. Ale wszystko jest na normalnej drodze. Duży nam pomaga w wychowaniu. Aza, wróć! Wróć! Aza! Ej! Do mnie! Chodź tu. Dobry pies, tak jest, mądra. Mądra dziewczyna, tak. Tak jest. Ślicznie.
Tak jest. Ślicznie, morda. Idziemy. Chodź. <laughs> Tak jest. I teraz będzie siłowanie, które jest silniejsze. Oczywiście, że duży, no. No bo co tutaj będziemy czarować? No to jest psisko. Trzyletni, niedługo w styczniu. Młoda ma dopiero 1,5. Ale no, parka to jest jakby byli sobie pisani. A za? Trzeba obserwować, bo młoda jest z tych bardziej polujących. Nie wiem, pierwszy raz mam suczkę owczarka staroniemieckiego. Zawsze miałem kiedyś tylko dwa kundelki, ale to jest psy, te psy to jest marzenie normalnie. Jak się im poświęci w wychowaniu tyle czasu, ile trzeba i cała reszta, no to później są efekty. Tak jakie są. O. Gdzie tam młoda lecisz? Stój. Spokojnie, no. Poszedł. Idziemy. Chodźcie. Idziemy się przejść, idziemy. Chodź. Idziemy. I rozerwiecie, tak jak już to już jest trzecie Ringo. <laughs> Idziemy, chodźcie. Chodźcie. Dobre psy, tak, razem muszą przynieść, tak. Pracują oczywiście, idziemy. Idziemy, idziemy. Tak. Piękne mordeczki. O. <laughs> Idziemy? Idziemy. Jest. Jest. A za do mnie. Do mnie. Stój. Dobry piesek. Poszedł. Opa. I w powietrzu.
Tak jest, dobre psy. Obydwa. Pięknie. Wygrałeś? Tak, Azunia nie daje się. Nie daje dziewczyna za wygraną. Aza, poczekaj. Azunia, czekamy. Aza.